Cześć, cześć, witajcie. Jesteśmy właśnie w Brodnicy przy ulicy Jana Pawła drugiego, gdzie zakończyliśmy inwestycję polegającej na budowie czternastu apartamentów. Apartamentów różnej wielkości, zaraz Wam opowiem jakiej. Natomiast co jest ważne? Jest ważne to lokalizacja. Jesteśmy dosłownie parę minut od szkoły. Jesteśmy parę minut od jezior. No, Brodnica w ogóle jest takim miastem, gdzie wszędzie jest w miarę blisko, ale ta inwestycja jest dla nas też wyjątkowa. Tutaj jako pierwszy budynek zrobiliśmy budynek z płaskim dachem. No i uczymy się nowych rozwiązań, żeby sprostać tym wymaganiom naszych klientów, a mieszkania są od dwudziestu paru do pięćdziesięciu paru metrów, gdzie na parterze, gdzie później jeszcze pokażemy, są ogrody. Ogrody, dzięki którym każdy z mieszkańców, który kupił mieszkanie na parterze, będzie mógł sobie zaaranżować tą przestrzeń, nawet chociażby na takie rzeczy jak basen, czy też zrobić grilla ze znajomymi. Także zapraszamy Was do środka. I nastała ta wiekopomna chwila, że tymi złotymi nożyczami zakończamy proces budowlany i otwieramy mieszkania, inwestycje, gdzie ludzie będą mogli sobie odebrać swoje apartamenty, dzięki czemu otworzą nowy rozdział w swoim życiu. Jesteśmy w Brodnicy, dokładnie jak na tej wizualizacji, a dokładnie na ulicy Jana Pawła drugiego w Brodnicy, gdzie oddajemy nasz apartamentowiec. Zobaczcie zdjęcie, które wstawiliśmy, ono się przeplata w kolorach złotych. I tak cała nasza inwestycja, tak jak tutaj widzimy te lamele, przez cały obiekt wszędzie są kolory złote, czarne i białe. Także tymi kolorami się wyróżnia ten projekt, ta inwestycja i to są nasze kolory przodujące, którymi będziemy realizować kolejne inwestycje dla mieszkańców właśnie Brodnicy.
Jesteśmy na korytarzu pierwszego piętra apartamentowca przy ulicy Jana Pawła drugiego, gdzie robimy takie piękne imitacje, jeżeli chodzi o ścianę, gdzie zamieszczamy swoje logo. To jest tak naprawdę projekt, który zrealizowaliśmy dopiero w tym roku, żeby zrobić, pozostawić po sobie wizytówkę. Także tak to wszystko wygląda. Jesteśmy w mieszkaniu, które ma dokładnie dwadzieścia pięć i pół metra, dzięki czemu jak wchodzimy, mamy tutaj przestrzeń taką, że mamy miejsce na aneks kuchenny, część w tą stronę salonową i każde takie mieszkanie u nas ma sypialnię, które ma około ponad sześć metrów, a tutaj od razu jak wchodzimy na wejściu mamy łazienkę, która ma około trzy i pół do czterech metry. No i co? W powierzchni dwudziestu pięciu metrów jesteśmy w stanie zrealizować podstawową funkcję mieszkalną, czyli mieszkanie, które ma salon, aneks kuchenny, sypialnię. Ale o co chodzi w tym mieszkaniu? Jesteśmy na parterze, dzięki czemu możemy jeszcze wyjść do ogrodu. I do takiego mieszkania przynależy ogród minimum trzydzieści metrów, dzięki czemu można sobie spędzać tam w okresie cieplejszym czas. Nawet chociażby zaprosić znajomych i zrobić grilla. A co ciekawe, mieszkanie, które ma dwadzieścia, ponad dwadzieścia pięć metrów i ogród, który ma trzydzieści metrów, to tak naprawdę robi się nam przestrzeń do życia, która ma ponad pięćdziesiąt metrów. Czy nie warto? Zapraszamy na, na, zaraz pokażemy Wam następne mieszkanie, większe, pięćdziesięciometrowe, także zapraszamy, chodźcie z nami. Jesteśmy w mieszkaniu, które ma ponad pięćdziesiąt metrów, gdzie na pierwszej płaszczyźnie, na pierwszym poziomie mamy przestrzeń na aneks kuchenny, który jest połączony razem z salonem. No i oczywiście taras, wyjście na zewnątrz. To jest ciekawe, bo to mieszkanie akurat ma taras narożny, czyli balkon ma bardzo, bardzo duży, ale co ciekawe, te balkony są dwa. Mamy jeszcze drugi poziom, na który zaraz przejdziemy, który jest dużo większy, także zapraszamy. Jesteśmy na drugim poziomie, który ma dokładnie tyle samo co na dole, czyli również dwadzieścia pięć metrów, który możemy zaaranżować na dwa sposoby. Jednym ze sposobów jest zostawić taki open space dwadzieścia pięć metrów i dodatkowo zobaczcie, co jest na zewnątrz. Na zewnątrz mamy taki sam taras o wielkości dwudziestu pięciu metrów, dzięki czemu ta powierzchnia górna nam się zwiększa aż do pięćdziesięciu metrów. Czyli de facto mieszkanie mamy pięćdziesiąt metrów plus taras jeden, dwadzieścia pięć metrów plus balkony. Jakby policzył te wszystkie powierzchnie, to nam wyjdzie grubo ponad osiemdziesiąt metrów. Drugi sposób, który możemy zrealizować, To jest podział tej powierzchni na pokoje. Możemy zrobić jeden pokój, drugi pokój i dodatkową łazienkę. Dzięki czemu możemy zrobić kompletne mieszkanie dla dużej rodziny. Ale zobaczcie na tą wysokość, która tu jest. Tu jest wysokość do szczytu około sześciu metrów i w dół. I widzimy sobie na dole z perspektywy przez takie duże okno, e, dzięki czemu mamy tutaj mieszkanie bardzo, bardzo nasłonecznione. Także no, to jest taka nasza wersja mieszkania ponad pięćdziesięciometrowego, abym powiedział przestrzeni do życia ponad osiemdziesiąt metrów. Także zapraszamy dalej. Dziękujemy Wam bardzo, że byliście z nami na inwestycji, gdzie pokazaliśmy Wam apartamenty Jana Pawła drugiego. Także trzymajcie się serdecznie, zapraszamy Was do kolejnych inwestycji. Do zobaczenia, na razie, cześć!